Czy wiesz, że jest taka firma, która zatrudnia prawie 80 tysięcy pracowników? To tyle, ilu mieszkańców ma Jelenia Góra. Czy wiesz, że 75% osób w Polsce ma maksymalnie 15 minut do najbliższej placówki tej firmy? A tych placówek jest 7,5 tysiąca. To tak, jakby na jedną gminę przypadały aż 3. Czy wiesz, że pracownicy tej firmy codziennie pokonują dystans równy 13 okrążeniom Ziemi? Ta firma to Poczta Polska. Poczta, która dostarcza prawie 5 milionów listów i 200 tysięcy paczek dziennie. Jeśli umieściłbyś wszystkie listy doręczane aktualnie w tej chwili, stworzyłbyś kolumnę o długości równej trasie z Warszawy do Indii. Dużo, prawda? Ale Poczta Polska to nie tylko listy i paczki. To również usługi elektroniczne, ubezpieczeniowe oraz bankowo-finansowe. Wszystko w ramach jednej grupy kapitałowej. Czy uważasz, że możesz wykorzystać potencjał, który posiadamy? Jeśli tak, nadamy skalę Twojemu pomysłowi. Z kim chętniej nawiążemy współpracę? Z firmami, które już działają na rynku i mają spójną z Pocztą Polską strategię działania. A jak skorzystasz na współpracy z nami? Po pierwsze, pomożemy Ci stworzyć optymalną sieć dystrybucji Twoich produktów. Po drugie, możemy udostępnić Twojej firmie przestrzeń w naszych placówkach, dzięki czemu Twoja oferta trafi do wielu potencjalnych klientów. Po trzecie, oferujemy możliwość promocji w ramach kanałów komunikacyjnych Poczty Polskiej. Naszą markę znają wszyscy. To również zysk dla Twojej firmy. A po czwarte, jeśli potrzebujesz wsparcia przy dopracowaniu szczegółów swojej oferty, tak aby była jeszcze bardziej atrakcyjna i przyniosła Twojej firmie większe profity, nasi specjaliści są do Twojej dyspozycji. Ale nie tylko. Możliwości i kierunków współpracy jest bardzo wiele, bo Poczta Polska szybko się rozwija, oferując swoim klientom i partnerom usługi, które odpowiadają ich potrzebom i preferencjom. Jeśli chcesz współpracować z nowoczesną Pocztą Polską, skontaktuj się z nami.